Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym filmie zajmiemy się mnożeniem wielomianów i w poprzednim odcinku pokazałem Wam, w jaki sposób wymnożyć jakiś wielomian przez liczbę, na przykład przez dwa albo nie wiem, trzy. Ale co jeżeli pomnożylibyśmy wielomian przez wielomian? No to zobaczmy, mamy wielomian w od x równa się x do trzeciej minus dwa x plus sześć i wielomian g od x równa się dwa x kwadrat minus trzy x minus jeden. Chcielibyśmy policzyć wielomian w od x razy g od x. Zapiszmy te mnożenie, będzie x kwadrat minus dwa x plus sześć razy dwa x kwadrat minus trzy x minus jeden. I teraz zasada jest taka. Każdy element z lewego nawiasu razy każdy z prawego. Więc tak, x do trzeciej pomnoży dwa x kwadrat minus trzy x minus jeden, tak samo zrobi minus dwa x i tak samo zrobi sześć. Być może te strzałki, które tutaj narysowałem, są trochę mylące. No, starałem się pokazać właśnie, że ten każdy element z lewej strony musi pomnożyć element z prawej strony. Ale zobaczmy, jak to mogłoby wyglądać. Więc tak, x do trzeciej razy dwa x kwadrat. Ile to jest? I tutaj, jeżeli mamy mnożenie tych xów, to potęgi dodajemy, więc to będzie dwa razy x do trzy plus dwa, czyli piątej. Teraz x kwadrat razy minus trzy x, pamiętajmy o tych minusach, że liczba ma też znak, który jest przed nią, w tym przypadku jest to minus trzy, czyli tak, mamy x do trzeciej razy minus trzy x, więc to będzie minus trzy x do czwartej, bo mamy trzy plus jeden. Następnie x do trzeciej razy minus jeden to jest po prostu minus x do trzeciej. Teraz mnożymy przez minus dwa x, minus dwa x razy dwa x kwadrat to minus cztery x do trzeciej, minus dwa x razy minus trzy x to plus sześć x kwadrat, bo minus razy minus daje plus, minus dwa x razy minus jeden to jest plus dwa x i na sam koniec razy sześć, sześć razy dwa x kwadrat to dwanaście x kwadrat, sześć razy minus trzy x kwadrat to minus osiemnaście x i sześć razy minus jeden to minus sześć. Pogrupujmy to teraz wszystko, uporządkujmy, czyli liczby do liczb, x do xów, x kwadraty do x kwadratów. Ja to różnymi falkami tutaj podkreślam, żebyście mogli zobaczyć, jak to robię. I wyjdzie nam ostatecznie dwa x do piątej minus trzy x do czwartej minus pięć x do trzeciej plus osiemnaście x kwadrat minus szesnaście x minus sześć. Widzicie, że nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii. Tu bardziej chodzi o to, że można się machnąć po prostu w tym liczeniu, grupowaniu, gdzieś tam minusa zgubić albo jakąś liczbę.
No i to jest zazwyczaj taki problem, ale zobaczmy, jak to mogłoby w jeszcze trudniejszej wersji wyglądać, czyli nie jak mamy nawias razy nawias, ale jak mamy kilka takich nawiasów. Mamy taki przykład x kwadrat razy x minus jeden razy x kwadrat plus trzy x plus dwa i razy cztery x minus sześć. I jeżeli jeszcze to oglądasz <laughs> i nie wyłączyłeś tego filmu ze względu na taki przykład, no to już pokazuję, jak to zrobić. Ja to po prostu robię tak, że redukuję te nawiasy, aż w końcu będę miał nawias razy nawias. Wyglądałoby to tak, że najpierw na przykład mnożę x kwadrat razy x minus jeden. No to wtedy będę miał x do trzeciej minus x kwadrat i resztę nawiasów przepisuję. Oczywiście pamiętam, że x do trzeciej minus x kwadrat dalej pozostaje w nawiasie. Będzie to jeszcze razy x kwadrat plus trzy x plus dwa razy cztery x minus sześć. No i teraz mnożę x do trzeciej minus x kwadrat razy ten kolejny nawias, czyli x kwadrat plus trzy x plus dwa. No już tutaj może nie będę po kolei <laughs> mówił, jak to liczę. Jest to dokładnie to samo, co robiłem w pierwszym przykładzie. Będziemy otwierać nawias x do piątej plus trzy x do czwartej plus dwa x do trzeciej minus x do czwartej minus trzy x do trzeciej minus dwa x kwadrat. Zamykamy nawias i razy cztery x minus sześć. I jak się pewnie domyślacie, teraz wymnażamy znowu każdy element z lewego nawiasu razy każdy element z prawego. Oj, trochę się tutaj człowiek napracuje. I tutaj najpierw to uporządkujmy. Będziemy mieli x do piątej plus dwa x do czwartej minus x do trzeciej minus dwa x kwadrat razy cztery x minus sześć. I jak się pewnie domyślacie, musimy każdy element z lewego nawiasu pomnożyć przez każdy element z prawego nawiasu. No po prostu ubaw popachy. Ja wiem, że może nie będziecie musieli tego typu rzeczy robić, ale ja wolę to na wszelki wypadek pokazać, jakby trafił się ktoś, kto <laughs> będzie chciał was sprawdzić z tego typu obliczeń. Ostatecznie otrzymamy cztery x do szóstej minus sześć x do piątej plus osiem x do piątej minus dwanaście x do czwartej minus cztery x do czwartej plus sześć x do trzeciej minus osiem x do trzeciej plus dwanaście x kwadrat. Porządkujemy te elementy. Wynik to cztery x do szóstej plus dwa x do piątej minus szesnaście x do czwartej minus dwa x do trzeciej plus dwanaście x kwadrat. Jeżeli miałbym to podsumować, to po pierwsze, w mnożeniu pamiętajcie o tych znakach, że jak mamy liczbę, to zawsze patrzcie, czy jest jakiś znak przed tą liczbą i mnóżcie razy liczbę z tym znakiem. Kolejna ważna rzecz, jak mamy nawias razy nawias, to każdy element z jednego nawiasu mnoży element z drugiego. A jak mamy kilka takich nawiasów, to rozbrajając je, pamiętajcie o tym, że te nawiasy nie znikają nagle cudownie, więc jak mamy trzy nawiasy, to pomnożymy jakieś dwa i teraz ten wynik jest w nawiasie i cały ten wynik jest razy ostatni nawias. A, no i jeszcze na sam koniec przypomnę, jak mamy, nie wiem, x do szóstej razy x do siódmej, to te potęgi się po prostu ze sobą dodają, więc to jest x do sześć plus siedem, w tym przypadku trzynaście. No dobra, koniec gadania, kończymy odcinek.
Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.